Witajcie w 32. Szakesie. Jakaś... Zaktualizuj usługę Windows Defenda, nie. Świetny początek. Czekajcie, czemu ja mam tak cicho głośność? Nie no, chyba tu jest wszystko dobrze. A dzisiaj tak, już jest nowy zwój. Taki troszkę, no, niezadowalający dla mnie. Tak, takie buciki. Tylko że one skracają czas podróży o 30 sekund tylko. <laughs> Także równie dobrze mogliby dać, że skraca czas o 3 sekundy. Więc to jest jedno i to samo według mnie, no ale... <laughs> Nieważne. Nie, no, zaprosiłem tą osobę tak tylko... Nie, to ja jej nie zapraszałem. Ktoś inny ją musiał zaprosić. Dobra, nieważne. Uuu, masz epicką broni. Rawles chciał, żeby go pozdrowić na odcinku, także pozdrawiam cię. Takie no, itemy masz takie troszkę... No, ale cię pozdrawiamy, Rawles, pozdrawiam cię. No i tak to jest. Właśnie. Na tym szakesie. Dawno nie nagrywałem odcinków, ale wiecie, no... Tak wyszło. Tak niestety wyszło. Nie wiem czemu, jakoś tak czasu za bardzo też nie miałem. Siedziałem na Steamie, na Left 4 Deadzie w sumie. Na Left 4 Deadzie. A, te osoby są dobre. No, załaduje się dzisiaj czy nie? Zobaczmy, jak to pójdzie. Zajobiście. Kogoś zaatakujmy może. Dobra, spróbujmy. No nie wiem, jak to będzie, jak to wyjdzie. <coughs> Nie jest najgorzej. Nie najgorzej, nie najgorzej.
Wejdźmy na Janusza, bo coś tam mam wam ciekawego do pokazania. Wczoraj prawie 13 piętro ubiłem. Ale no wyszło jak wyszło niestety. A dajmy sobie na 3 godziny warte tutaj. Dlaczego nie? I zobaczmy tutaj, co się dzieje. I na Janusza od razu kupimy zwój. Kiedyś było, że co level, jak większy level, to tam więcej, no nie? I było 10, tu jest premiowe 10 złota. Kiedyś było 3000, także 10 złota, więcej 10 złota, to tak samo jakby wcale nie było tego złota, bo to tylko 10 złota więcej. Także totalnie spieprzyli tą aktualizację według mnie i po prostu już mogliby to usunąć, bo tutaj nie wiem, ile jest nawet szansy. Tutaj no 10 złota to naprawdę i 30 sekund skraca. Według mnie w ogóle nie powinno być tej aktualizacji wprowadzonej, bo tylko zrobili co niektórym nawet nadzieję, że będzie fajne, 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 a wyszło jak zawsze. Po prostu się opieprzają tam, nie potrafią zrobić czegoś jednego, a dobrego, a tylko robią po prostu 10 takich rzeczy do dupy. Orgonax tutaj od razu już mu się humor poprawił, widzę. Spróbujmy. Z magami to sobie radzę bardzo fajnie. O cholera. A. Orgonax jest na antenie. Zaatakuje licho piekielne. Wczoraj zostało tylko tyle HP. Tylko tyle. Fuck. Nie no, teraz już nie ma bata, bo kryta dał. O Boże. Dobra, dajmy tego Tyrusa. Na Niki Blur nic ciekawego nie ma. O, jaką? Gildię? Aha, się. <laughs> Nie, zobaczmy. Water and Fire. Water and Fire. Co? Czyżbym źle coś wpisał? Frajer. <laughs> Water and... No on mi tak napisał. Mam jak zwykle nowy pierścień w gabinecie, jak to bywa.
No, 30 sekund, naprawdę. Tak samo 10 złota, 10 <laughs> złota na przygodę, no to <laughs> zamiast 2000 dostanę 2010. Tak. Moje marzenie to jest po prostu. <laughs> Czekajcie. Dobra. No ja też na piwo bym chciał. A w ogóle na S3 na niemieckim mają już wszystkie Chyba zwoi źle napisałem. Zwoi? Zwoi. Tak, chyba źle napisałem. Sorry. No ale na to piwo jest dobre, bo jedno piwo darmowe jednego dnia, to naprawdę fajnie by to można było jakoś się ogarnąć z tymi wszystkimi. Dobra, dajemy sobie pełno staty. Siła tu jest priorytetowa. Weekend na kasę dzisiaj właśnie jest, także... Mam takie pytanie do was, bo jeden z moich widzów właśnie kupił sobie Far Cry'a trójkę. Ja za Far Cry'em totalnie nie przepadam, jakoś oglądałem na YouTubie jakieś zagrajmy Far Cry'a. Chyba Rojo nagrywał nawet któregoś Far Cry'a. Oglądałem, ale oglądałem jakoś to mnie tak nie porywa, to powiedziałbym nawet trochę, że dla mnie to jest gówno, ale jak tak powiem, to zaraz będą hejty na moim kanale, że nie wiesz, co to jest Far Cry, nie grałeś, się nie odzywaj, no ale nie ma na tarczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9? Raz, dwa, trzy, cztery. Według mnie. No także co do tego Far Cry'a, nie pociąga mnie Far Cry, według mnie to jest trochę takie główinko, ale są fani Far Cry'a, wiem, ja to szanuję i nie będę o nich źle mówił, ani bardziej o Far Cry'u. Chciałem tylko wam powiedzieć, jakie jest moje zdanie i żeby nie było hejtów, tak? To jest tylko moje własne zdanie, także no. Ten, kto ma, jak mu się podoba, niech gra. Proszę bardzo, ja nie wyłączę mu prądu, ani nie zabiorę gry przecież. O, samymi krytami wy to widzieliście. No gówno. Thyrus, ty gnojku. Czajcie.
Itemy, Boże. Itemy. No, chodzi o kuźnię, no bo wiecie, żeby tam na przykład sobie coś robić, że trzeba byłoby coś zbierać, a nie gabinet magii. Czarna magia. Zresztą tutaj taką murzynkę mogliby zrobić, żeby była czarna magia, nie? Nie. Jestem, sorry, pisałem z widzem na temat Far Cry'a. Czyli na przykład tak jak w gabinecie to w zbrojach i właśnie naciska się na coś i jest kowal. Na przykład mag chce z gitary serca zrobić, to pokazuje, ile to. No i to też byłoby dobre właśnie. No może nie tworzyć, ale na przykład szarpacz dusz na kij żółwia. No o wiele lepsze było, na przykład tutaj się naciska, żeby wywołać kowala, a naciska się w jego mordę. <laughs> Chociażby. Albo no nie wiem w co, no pieprznęliby tutaj coś, jakieś wejście. Zamiast tego jakieś tutaj drzwi mogliby walnąć i tam, że się wchodzi. No na przykład, tak? To jest moja taka twórcze takie. Nie jestem pewien, ale chyba. A co mi tam, dobra. Ho, ho. No ładuj się, proszę. Pozdrawiam Alice. Konrad 106 YouTube subek. Dzięki, jestem bardziej teraz Thyrus niż Konrad 106, ale spoko. Spoko. No i co? I myślę, że będziemy się kończyli już. Żegna. To co? Chyba kończymy już, no nie? No, ja bym sobie od razu na Thyrusie zrobił zamiast proszę was, by mi na przykład wypadł szarpacz dusz, to od razu bym go zmienił na broń z oczami. Nie ma, że boli, kochani. <laughs> Byłoby tak. Moje... Nie, przepraszam, wy jesteście cytrusikami od teraz. <laughs> Nie no, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. 31 odcinek. Więc jak Rojo ma tarczowników, Rok ma chyba brodaczy, Pingwin ma ziemniaczki, to ja mam cytrusiki. Bardzo chwytliwe, prawda? Nie. Dobra, ale szukam czegoś, żeby klasę uzupełnić i tym zakończę odcinek. Tego dokładnie szukam, ale on ma za dużo siły. Rozwali mnie. Och, sorry, ale coś mi nos się zapowietrzył.
Szukam tej broni. Gówno. Poszukamy jeszcze ten... Ja tam wiem, że są programy do klasera, ale ja wolę się pobawić i poszukać, niż mieć na wyciągnięcie ręki. Fucking hell. Spocony w lodowcy. O, to jest znana gildia, kiedyś była taka gildia, na którymś świecie pamiętam. Na przykład jak chcesz zwykłe rzeczy, na epiki to za grzyby, a epiki na inny wygląd to złoto. No. I na przykład chcesz zwykłą rzecz na broń z oczami albo jakąś taką silniejszą, nie wiem czy jest, to na przykład z 200 grzybów. Jak chcesz, trzeba, musi boleć, prawda? To ja bym coś takiego... Fajnie by było. Zaatakuję. 7, 6. Klaser? Mhm, tak. Będą dobrze się pamiętać, a teraz się pożegnaj. I na przykład kuzia mogła być od 150, ale żeby taki sety nie zrobił sobie na jakiś 210. Dobra, kochani, no. Ten filmik myślę, że przerobię koło dzisiaj godziny 19, pewnie 19, a wrzucę go może nawet w niedzielę. Bo dzisiaj zaraz spadam na Left 4 Dead, a tak chciałem dla was szybko nagrać, żebyście coś mieli. Bo nie wiem, czy trenera, czy skarbca się bardziej opłaca. Dobra, no to co? Ja się z wami pożegnam. Aha, Niki Blue, nie byłem dzisiaj za bardzo na nim, więc tak go tylko pokażę, tak. Jak on wygląda. Ma 210 poziom. Pot na siłę nie ma, o fuck.
O, coś czuję, że tak za długo sobie nie pożyje ten Nicky Bloom, bo będzie miał zaraz deda. Co zbieramy na pierśniki? O Boże, 2%. Fuck. Mi się odechciało tego gara i zbierać. 19 aura. Dobra, no to dzięki, kochani. Na razie. Fucking zbrojownia. I cześć. A, czekaj. Na razie.